Pali się. Jeszcze nie wiem co, ale się pali. Tu też się pali, ale robota w rękach.
Idź od razu po wodę.
No i końcóweczka roboty. Podbitka jest na bokach już. Aż do LT anteny. Z tej strony najlepszy zasięg. A tu tak będzie pan zadowolony. 2 dni jeszcze i będzie po zawodach. Jeszcze tylko tynk. Później jeszcze folię kubełkową przykręcić i po temacie. Podbitkę tu na szczytach trzeba dokończyć, też będzie zrobiona. No i taki krótki skrócik. Hej.